Dziś w roku 15-lecia przystąpienia Polski do Unii Europejskiej pokazujemy te dobre praktyki, pokazujemy wszystkie projekty, które zostały do tego czasu wykonane. Cieszymy się bardzo, że w Podkarpaciu widać bardzo dobrą infrastrukturę drogową. Rozpoczynają się wielkie inwestycje oczywiście kolejowe, no ale i także samorządy inwestują w ochronę środowiska, inwestują w sprawy związane z kanalizacją, z wodociągami, w oczyszczalnie ścieków, no i też dużo miękkich projektów związanych z wsparciem bezpieczeństwa mieszkańców, ochrona zdrowia. Też trzeba wspomnieć nasze wspaniałe lotnisko w Rzeszowie, specjalną strefę ekonomiczną wokół lotniska w Rzeszowie. To są wszystko miejsca pracy, które są tak potrzebne i konieczne w naszym województwie. Fundusze europejskie to umożliwiają.
Dzisiaj nad naszym niebem, nad błoniami stalowowolskimi przeleciała grupa akrobatyczna Orlik, która jest najlepszą zapowiedzią tego, co będzie się działo już nad stalowowolskim niebem 2 czerwca poprzez organizację podkarpackich pokazów lotniczych, piątych jubileuszowych, wielkie wydarzenie lotnicze, które będzie miało miejsce w Stalowej Woli, więc już dzisiaj wszystkich tutaj obecnych zapraszamy.
Cieszymy się bardzo, że ta podkarpacka inteligentna specjalizacja, lotnictwo ma także swoją odsłonę i swoje otwarcie w Stalowej Woli. Tutaj też są firmy, mimo tego, że tu tak się zawsze domyślamy, że jest tylko ciężki przemysł zbrojeniowy, hutniczy, ale także są tutaj firmy przemysłu lotniczego. Dlatego każde z tych miejsc też zasługuje na promocję, na pokazanie, no i też na dobrą zabawę, bo dziś z funduszami europejskimi, z tymi dobrymi praktykami się spotykamy.
Dzięki takim imprezom możecie Państwo zobaczyć, jak zostały wykorzystane fundusze unijne. Proszę Państwa, od początku 2004 roku 675 miliardów złotych zostało zainwestowanych w społeczność, w gospodarkę, w to, jak się rozwijamy. Nie straciliśmy ani jednego euro z perspektywy finansowej 2007-2013, dlatego możemy być z siebie dumni.
W tym okresie przez te 15 lat miasto Stalowa Wola w różnych projektach łącznie pozyskała i zrealizowała inwestycje na kwotę blisko pół miliarda złotych. To środki, które były zainwestowane w różne obszary, od gospodarki poprzez rozwój transportu, budowę nowych dróg, zabezpieczenie terenów inwestycyjnych, bazy uczelnianej, ale również kulturę, edukacji, ważnych zmian społecznych i również inwestycje w tereny rekreacyjne, sportowe. Miejsce, w którym się znajdujemy, jest tego najlepszym przykładem. Otwieram 20. FIE Szybowcowe Mistrzostwa Europy.